Cześć wszystkim, dzisiaj nagram dla Was filmik, tym razem jak gram Regmintonem osiem. No i jeżeli chodzi tutaj o, o tą broń, to mam ją na poziomie osiemnastym. Nie posiadam do niego dodatków, prawdopodobnie ani jednego, tutaj teraz ciężko byłoby mi to określić, ale nie posiadam ani lunety. Prawdopodobnie nic, musiałbym to dokładnie sprawdzić, ale również mój sanitariusz nie jest na najwyższym poziomie, z tego też względu, że tak naprawdę ja nie, nie ulepszam tej broni, nie ulepszam tej kamizelki, z tego względu, że po prostu nie gram sanitariuszem, nie gram Regmintonem. Na początku gry prawdopodobnie tam używałem ją przez chwilę tą strzelbę, później po prostu tylko ulepszyłem ją w momencie, kiedy te dodatki do ulepszania były troszeczkę tańsze bądź za darmo. Tutaj jeżeli chodzi o Berlin, no to czasami zwracam uwagę, że dużo graczy po prostu posługuje się też tym Regmintonem i on sam w sobie w połączeniu jest dobry, ale z kamizelką sanitariusz, z tego względu, że ona dodaje bardzo dużo dodatku mocy do, do, do siły rażenia Regmintona. Jeżeli chodzi o strzelby, to tak naprawdę mamy tutaj kilka różnych strzelb mocnych. Tak naprawdę mm, uważam, że bez sensu jest posiadanie e, strzelby Regminton jedenaście, czy być może Siergian. E, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwy tej strzelby. Z tego też względu, że mm, tutaj Regminton osiem tak naprawdę nam w zupełności wystarczy. E, tamte bronie wiem, że mają dużą siłę rażenia, e, jednakże nie wiem, czy, czy sama cena tych broni jest e, odpowiednia mm, względem Regmintona tutaj osiem, który jest bronią troszeczkę tańszą. Też tak naprawdę Regminton osiem można dostać za darmo e, i, i, i myślę, że ja tutaj też tą broń dostałem za darmo, jej nie kupowałem. Po dwudziestym ósmym dniu logowania, tak samo jak i M G czterdzieści dwa Premium, można tą broń zdobyć. Dużo osób posiada właśnie Regmintona. Kiedyś przy różnych aktualizacjach był on dużo mocniejszy. Ja tak naprawdę, jeżeli chodzi o tą broń, to nie umiem się nią za bardzo posługiwać. Z tego względu też raczej starałem się tutaj po prostu, po prostu grać na żywioł tak naprawdę. Jeżeli chodzi tutaj o headshoty, nie zawsze one mi się udawały. Raczej grałem tutaj na przetrwanie. Na mapie miałem również Szymona. Szymon tutaj sobie bardzo ładnie radził, też grał Regmintonem i tak naprawdę graliśmy z bardzo mocnymi przeciwnikami tutaj na tej mapie. Ostatecznie udało się wygrać tutaj, mieć najwięcej zabójstw Szymonowi. Ja zaś tutaj miałem najwięcej flag na tej mapie. Tutaj często dosyć sprawdzałem, powiedzmy, statystyki, jak to wygląda, ponieważ walka była tutaj zacięta. Ja starałem się tutaj też wypaść, wypaść w, w miarę mocno. Jeżeli chodzi o, o Regmintona osiem uważam, że jest to broń podstawowa, podstawowa, ale nie jest najważniejszą bronią. Tak naprawdę na Berlinie, na różnych mapach, na, na stacji czy na, na pociągu. Ta broń na pewno będzie sobie bardzo dobrze radziła, jednakże na moim zdaniem troszeczkę słabszych przeciwników, na tych najmocniejszych myślę, że tutaj mimo wszystko M G czterdzieści dwa R P D, bronie maszynowe będą lepsze. Ale też wiem o tym, że na tych broniach można zdobyć bardzo dużo zabójstw i wiem o tym też, że jest dużo osób, które są przyzwyczajone do tej broni. Ja troszeczkę tutaj, jeżeli chodzi o nią, to po prostu raczej podchodzę sceptycznie, używam też często do robienia po prostu zadań, używam tą broń, ale raczej nią nie gram. Dla chętnych na pewno uważam, że warto ją posiadać. Myślę, że raczej nie tyle co kupować, ponieważ można grać odpowiednikami za kredyty. Tutaj jest bodajże model tysiąc, nie pamiętam, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset nazwę ma. Jest to broń bardzo mocna. Raczej ja osobiście nie gram też po prostu sanitariuszem. Raczej jeżeli już, to wsparciem. Na początku gry snajperem, raczej ze snajpera staram się przechodzić na tego sanitariusza, przepraszam, na wsparcie. Wiem, że dużo osób gra na, na, na sanitariuszu i nie uważam też, że to nie jest dobry pomysł, bo jest to, uważam, bardzo dobry pomysł. Często trzeba sobie też było po prostu radzić, te, ta kamizelka jest dużo tańsza niż, niż wsparcie aktualnie, więc można, wiem, że można. Tutaj widać będzie zaraz wyniki. E, oczywiście trzeba podziękować e, przeciwnikom. E, i, i, I jeżeli chodzi o N O P S, no to cóż mogę powiedzieć, mm, wygraliśmy my, ale to prawdopodobnie właśnie nie było do nas, ponieważ z klanem C N mamy bardzo dobre relacje. E, ja dziękuję bardzo za uwagę. Jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, to na pewno odpowiem. Mm, dzięki i cześć.
Nic nas nie powstrzyma, to siła z popiołu i klęsk.